Cześć wszystkim, z tej strony Ejsik. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj w tej nowej serii będziemy otwierać zdrapki. Zdrapki w CSGO, nie wiem, czy ktoś jeszcze otwierał na polskim YouTube, czy w ogóle. Tak na YouTube zdrapki robił w CS-a. Ale no, przejdźmy do zdrapek, może się coś uda wygrać. Jesteśmy na stronie CSGO House. Na dole macie takiego reflinka, jak wchodzicie w niego i od razu macie 15 centów na start. No, i możecie sobie na przykład tutaj w kości grać, w jackpota. Na jackpocie też się fajnie gra, otwierać skrzynki. No i no dobra. Na zdrapkach naprawdę można zarobić. Jedna zdrapka kosztuje 1 euro. Ja tutaj mam 10 euro. No, więc otworzymy sobie dzisiaj 10. No tak więc lecimy, otwieramy pierwszą zdrapkę. Bye. Udało się coś wygrać? No, na pewno nie. Dobra. Luz. No to odświeżymy sobie. Jeszcze zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Euro w plecy jesteśmy. Nowa. Czy coś tutaj się udało wygrać? Niestety nie. Dobra, przechodzimy do następnej zdrapki. Czy tu się coś udało wygrać? No, zwróciło nam się. Odświeżymy stronę. Tak, taki trochę taki, można powiedzieć, oszustwo. Haha. Że odświeżam, ale nie, dobra. Następna. No, 252,5 euro wygraliśmy. Easy. No to odświeżymy jeszcze raz tą stronę. Ile mamy? 950 euro. No niby 50 centów, 950. 9,5 euro jesteśmy na... Nie, mamy 9,5 euro. 50 centów jesteśmy na minus. I tutaj, czy coś wygraliśmy? No chyba niestety nie. Nie. Także kupujemy jeszcze jedną. I tutaj też niestety nie jesteśmy na plus. To kupujemy jeszcze jedną. Dopóki nam hajsu nie zabraknie. No fucking shit. Jeden zwróciło się tylko. 1 euro. No to może odświeżmy stronę. Bye. I czy coś tu się udało wygrać? Jezu, już myślałem, że wygraliśmy. O kurde, nie, z takimi stawkami to na pewno. Jak to jest razy 10, to chyba nigdy się nie wygra. Dobra, kupujemy jeszcze jedną. 250, 250, fuck, prawie. Dobra, to kupujemy jeszcze jedną.
No też niestety nic nie wypadło. To odświeżmy może stronę. Nie wiem, co się stało. To jeszcze nam zostały 4 zdrapki. Czy coś tutaj się udało wygrać? Nie, chyba niestety. Nie. Tak więc jeszcze jedną kupujemy. Tu. No też niestety nic się nie udało. No kurde, no myślałem, że to będzie łatwiej się zdobywało te pieniążki. Dobra, jeszcze jedną. 100, 100, 100. Dobra, jest, zwróciła się jedna. Dobra, i to. Jeszcze dwie zostały zdrapki. 100, 100, 100. No znowu się zwróciło. Odświeżymy stronę. Kup. Czy znowu się zwróciło? <laughs> Tak, znowu się zwróciło. Kurde, no co oni tu odwalają ze mną to... Dobra, jeszcze jedną zdrapkę. I tutaj <laughs> znowu się zwróciło. Jezu. Climb. Nie wiem, czy ja to dobrze nacisnąłem. Dobra. <laughs> Jeszcze dwie zdrapki. I tutaj... Kurde, już myślałem, że to będzie coś większa sumka do wygrania. Dobra, ostatnia zdrapka. Może teraz coś się uda większego wygrać. I czy coś się wygrało? No niestety dupa. No. Tak więc nic się nie udało takiego trafić większego. I jeśli chcecie więcej odcinków, to na dole macie właśnie ten link. Możecie kliknąć, zalogować się. Macie 15, ja wtedy sobie też 15 i będę robił dalej zdrapki. Tak więc no, nie wiem czemu, ale wczoraj co drugi, co drugi, co trzeci mi wchodziło właśnie w tych zdrapkach. Tak więc 10 euro przerobiłem. Myślałem, że coś się uda wygrać, ale no zobaczymy w następnych odcinkach, czy się coś udało wygrać. Tak więc to było na tyle. Jeśli się spodobało, zostaw lajka, napisz jakiś komentarz, że na przykład wbiłeś na tego reflinka i kurde, zasubskrybuj. No, tak więc to było na tyle. Trzymajcie.